Nowa Motorola Razr 50 Ultra pozwoli nam również wygenerować tapety przez AI. W poprzedniku mieliśmy funkcję utwórz SI i synchronizację stylu, czyli robiliśmy zdjęcie jakiegoś stroju i nam się generowała tapetka pod ten nasz strój, żeby ona była spójna z tym, jak będziemy wyglądać. A teraz w nowej wersji mamy też Magic Canvas i tutaj możemy wpisać, co chcemy i zobaczymy, jaką nam utworzy tapetę. Jedyny mankament jest taki, że musimy to napisać po angielsku, portugalsku lub hiszpańsku, więc sobie wejdźmy tutaj w edycję. O, wpiszmy sobie Happy Cat Cartoon i zobaczmy, co nam wygeneruje. Chcemy kreskówkowego, szczęśliwego kotka. Zobaczmy. O, i mamy na przykład coś takiego. Jak nam się nie podoba, to możemy oczywiście ponownie wygenerować, pobrać sobie tą tapetkę, bądź po prostu ustawić na ekran zewnętrzny. Możemy też ustawić na ekran wewnętrzny. O, a dajemy na oba. I prezentuje się o tak. I co myślicie?